Wiadomo, nie nagrało się, to już ostatnie minuty. Znów. Tam ostatnie słoneczka zaszły. No i tak z tym obłędem nie nazwać. A to już apokaliptyczna bestia powoli się do nich zbliża. 060606 to ten. Cześć. Nie lisz mi telefonu. Idź Brunka szukać. Na zachód słońca. Zmieni nam się pogoda. Nie wiadomo, czy pozwoli nam w sobotę zagrać w przestrzeni. Ale ma wyjścia. Zagrać trzeba. Już nawet może jakaś widownia będzie. No bo do lasu wpuścili. Tych, co w lesie mieszkają, nie muszą wpuszczać. Zanosi się. Zadziory czerwone o zachodzie. Na niebie. Ale niebo takie cudne mamy. W tym czasie będziemy go wspominać. Czas bez chemtrailsów, bez samolotów. No i tylko w nocy mózgowe światełka w postaci sterowników do 5G. No i do Jokera, co na DNA gra. Największa ściema tysiąclecia. Wyszło, że niestety szaman znowu miał rację. No chyba lepiej by było, jakby ten Joker rzeczywisty był. Bo by tak źle o ludziach to nie świadczyło. A tak można zwątpić w ludzi. Chociaż po tym koncercie ostatnim antywirusowym, no to trochę się pojawiło różnych wypowiedzi specjalistów z dziedziny medycyny w Stanach, w Niemczech, w Polsce, że oni jeszcze nie widzieli nikogo, kto na skutek Jokera życie oddał. No bo jak mieli widzieć, jak nie ma nikogo takiego? Jakby powiedzieli, że na grypę, no to na grypę wiadomo, że można. Ale niestety 80% populacji do tej szczepionki, co to niby za 1,5 roku, a ona już jest, tylko jeszcze czekają, aż ludzie sami po nią rękę wyciągną. Wcale nie będą zmuszać, jak niektórzy myślą. Najpierw pójdą ci, co sami się zgłoszą. Znaczy najpierw będą zaszczepieni. No, szaman tak przewiduje, że przy tej świadomości budzącej się to z 70% może pójść. No a potem te 30, co w mniejszości pozostanie, w zależności od tego, kim będą, no to różne okresy dostaną. Jedni pół roku, inni rok, jeszcze inni może jeszcze nawet dwa. W międzyczasie nie będą się mogli przemieszczać, do kina wejść, nie wiadomo jeszcze gdzie. No taki jest potencjał realizacyjny. Umysł genetyczny utwardza się w takiej formie, że dla szamana to już w ogóle niezdatne jest do podłączenia. To jak jakiś monolit. No ale takich, co mają tak jak szaman, trochę jest. Ale w procentach szaman nie będzie o tym opowiadał, bo chyba by nikt w to nie uwierzył. Jaki to procent? No a ten następny etap 060606, może szaman o nim powie. To taka apokaliptyczna bestia. I nie będzie mógł ni kupić, ani sprzedać.
Bez imienia bestii na czole albo na ramieniu. Albo bez liczby jej imienia, czy jakoś tak to tam było. Tyle razy to zmieniali, że w różnych wersjach różnie pisze. A szaman jeszcze może inną powiedział. Sensu nie zmieni. No i ona wchodzi pod obrady. No chyba, że tego, co to wymyślił, wiecie, taki jest w okularach, najbogatszy. Ikona dla wszystkich poniżej 30 roku życia, a dla takich przed 40 też. Każdy marzy, żeby mieć tak jak on. Tyle mieć, tyle mieć. Wtedy nie wiedzieliby, co z tym zrobić, byliby altruistami tak jak on, wyszczepiliby miliard. No i teraz się szykowali na wyszczepienie dalszych 6. A za pomocą tego neurochipa, to przy okazji szczepionki zamierzają szczepić, no to już wszystko fajnie będzie kontrolowane. W międzyczasie ludzie poproszą o 5G, no bo protestują, tak, protestują. Protestują, póki go nie ma. Niszczą maszty, których nie ma. No bo przecież to jeszcze nie 5G. 5G to się zacznie od 30 GHz. A na razie to są wyższe pasma częstotliwości tych, które są używane do tych rodzajów telefonii, które są używane. 4, 3G, LTE. No ale przecież eksperci się na ten temat tylko ci opłacani wypowiadają, a reszta i tak nie jest w stanie zauważyć. To zupełnie, słuchajcie, tak jak lekarze. Lekarze niby niektórzy eksperci, czy ci, co mają odwagę, którym gęb nie zamknęli zastraszeniem, że im prawo wykonywania zawodu zostanie odebrane. No bo to jest straszny zawód. Kowalem, szwaczką, malarzem, stolarzem, czymkolwiek tam można być, bez licencji. No czasami w niektórych krajach trzeba coś się tam nauczyć, no ale licencji nie trzeba. Ale lekarze... Truć ludzi z licencją na zdrowie, no bo przecież oni to głównie robią. Nie mówią o tym głośno, no bo co? Mieliby powiedzieć, że co? Obcinają nogę zamiast ją leczyć? Albo inne rzeczy? Albo napromieniowują człowieka tak trochę, żeby go nie zabić, żeby mu się udało przeżyć. Jak mu się uda przeżyć, to znaczy, że go wyleczyli, umrze potem na zapalenie płuc.
Zupełnie tak jak przy Jokerze. A najwięcej tych, co umierają, to są ci powyżej 75 roku życia, których podłączają pod respirator, moi drodzy. Potem pęcherzyki płucne tracą zdolność absorpcji tlenu. Jeden taki, co ptakiem jest, to znaczy ten jeży, pustułka czy zięba, czy wrona. Co to za różnica? Wszystko ptaki są. Niektórzy jeszcze tu zauważają, szczególnie anestezjolodzy, ale prawo wykonywania zawodu by im odebrali, więc o tym nie mówią. A poza tym przy okazji strach na nich pada, no bo by musieli powiedzieć, że oni nie leczą, tylko trują. To nie jest wymysł szamana i nikogo nie oskarża, tylko mówi o procedurach. Procedury płatne i na utrzymanie szpitali zdatne są te, które wysoko są opłacalne przez te NFZ-y. W każdym kraju taki jest. Różnie to zorganizowane, ale to jest jedna mafia. Psychopatów. Są wyjątki od reguły. No ale wyjątek potwierdza regułę. Taki czas i taki świat. A ten utwardzony umysł genetyczny, wibrujący tym obłędem, a teraz ludzie siedzą w tych wiadomościach i utwardzają swoje mózgi. A notabene o jednym szaman tylko wspomniał w którejś z ostatnich audycji jednym zdaniem, pewno nikt nie zauważy. Moi drodzy, wymiary od góry się połączyły, bo nie było szans, żeby człowiek się obudził. No to tak zostało przyklepane. Może szaman o tym opowie więcej, bo jak szaman nie opowie, to w ogóle nie będzie wiadomo. Ale to już i tak nic nie zmieni. W każdym bądź razie, jak to 5G na 30 giga wejdzie, no to wtedy, jak już ta technologia w człowieku będzie i on będzie częścią internetu rzeczy, znaczy tak będą mówić, że to człowiek. Z perspektywy szamana to człowiek nie będzie. Tylko część internetu rzeczy. No ale de facto tak to ma być. No to wtedy jego myśli niby Nawet sny. Trudno powiedzieć, że będą kontrolowane, one będą monitorowane i jak będzie źle śnił, to mu sny poprawią, żeby dobrze śnił. A jak nie będzie robił tego, co ma robić, mało, moi drodzy, będzie człowiek każdy górnikiem. To pomysł też tego w tych okularach. Jak będzie poprawny politycznie, to mu przyrośnie kryptowaluta na koncie. A jak będzie niepoprawny, to nie dość, że go pozbawią z konta tego, co ma, no to jeszcze go poprawią. A jak i to okaże się niewystarczające, no to wyłączą go z klawiatury, znaczy z tego. Tam pułapki częstotliwości, mówił szaman z rok temu o tym, że to będzie taka pułapka częstotliwości, jakiej jeszcze nie było. Nie tylko tutaj, ale i na świecie całym. Niektórzy by to wszechświatem nazwali. No ale to taki nowy projekt jest na wszechświat. No bo jak nie wyszło wtedy, kiedy człowiek był biologiczny, miał dostęp do wszystkiego, był istotą cudną, wielowymiarową. Kreować mógł dowolną rzecz na potencjale. A zaczął tego używać przeciw sobie do wojowania, zabijać się i do wymyślania różnych rodzajów śmierci. No to ten stwórca, znaczy ten, co tu w tym wszechświecie tą rolę pełni, na każdy wszechświat taki jest. Szaman parę wszechświatów stworzył, to wie, o czym gada. Nie jakiś tam w mikroskali, takich jak ten, a może nawet większy. Oczywiście nie będąc takim ryjem szczerbatym i tak dalej. Będąc pełną istotą wielowymiarową i na innej gęstości. Bo to z innej gęstości się robi. Ale z tej gęstości też ma z tym kontakt. No to takich innych też rozpoznaje. No i jak się okazało, że to projekt nieewolucyjny. Sprawdza szaman, czy to jeszcze działa ta maszyna. Bo szkoda by tego gadania szaleńca nie nagrać by było.
No i jak się okazał, to projekt nieewolucyjny, no to wymyślili, że podepną to w sieć. No i jak człowiek będzie internetem rzeczy, częścią znaczy, no to wtedy może wyewoluuje jako teraz w tej rozwojowej duchowości mówią, że słowa szaman nie ma. Teraz nie będzie ja, tylko będziemy my. No tak. Część internetu rzeczy. Jest szansa, tak pomyśleli, że to bardziej życiu będzie służyć. No, ale z perspektywy, jak się dopiero w to wchodzi, no to szaman powie tak. W życiu to nie służy. Ale jak się już będzie, nie będzie dostępu do tego, żeby zobaczyć, że w ogóle jakkolwiek inaczej będzie może być. Znaczy będzie mogło być. Zresztą w tych różnych proroctwach wyraźnie to napisali. No bo tak, nieraz szaman mówił, programuje się te węzły zdarzeniowe. Muszą być zapisane. Potem czyimiś rękami te nuty muszą zostać odegrane. Jak się coś spierdoli tego, to można poprawić. Czasami można się jeszcze z przyszłości do przeszłości cofnąć i poprawić. To wszystko jest zupełnie normalne. Z tą facjatą szaman tego doświadczał w tym życiu. Setki razy świadomie. A było tego pewno dużo więcej. Zanim nauczył się to rejestrować, to trochę czasu minęło. Bo połapać się tu w tym obłędzie, gdzie wszystko do góry nogami jest, Tam, gdzie życie, mówią, że śmierć, tam, gdzie śmierć, mówią, że życie, tam, gdzie Bóg, to szatan, tam, gdzie szatan, to cały wszechświat. No i tak można by wymieniać. I będziemy to powoli kończyć. Nie, że szaman wszystko do końca będzie gadał. Ale psy się wybawią. Pokażę wam szaman zabawę Brunka. A, to tam. Ech. Już się zmęczyły psy. W każdym bądź razie lekko nie będą mieli. Co by się tu nie działo. Ale my swoje tu jeszcze odegramy. No chyba, że szamanowi ciało odmówi posłuszeństwa, no ale na razie nie widzi tego. Z czasem jak to 30 GHz 5G, no to żeby przeżyć i nie dać się przeprogramować, no to trzeba będzie nie myśleć. To szaman już teraz mówi, żeby nie było, jak to przyjdzie za 3 czy 4 lata, że nie było powiedziane. No było, no przecież wszyscy, cała alternatywa marzyła o wysokich wibracjach. A jak teraz mówią, że 5G będzie 60 GHz, to mówią, że to źle. No to coś chyba jest nie tak. Dla szamana będzie dobrze. Nie używać wtedy tylko myślenia. I będzie się nie do namierzenia. Nawet się rymuje, to znaczy, że prawda. A ile będzie można zrobić? Zwrotnym impulsem. Puścimy Trojana. No ale najpierw musimy antenę wybudować. Niedługo będziemy po materiał do anteny jechać, ale nie wiadomo, czy się szamanowi będzie chciało. Nie, że robi to dla kogokolwiek, robi to dla siebie, bo w takim świecie, jak opowiada, że ma zdolność realizacyjną, to nie chce żyć. Nawet jak nie będzie myślał i będzie mógł to z wysokiej góry na to patrzeć. No bo jak w takim świecie żyć? Będąc częścią internetu rzeczy. Równe prawa z lodówką.
Albo z dzwonkiem do drzwi. Albo z niewypranymi gaciami Zośki. No, nie chcę szaman mówić, że może nawet ze zużytą podpaską. Bo idea jest taka, że każda wyprodukowana rzecz, nie tylko elektryczna, ale ubranie, rękawiczka, kijek, narta. Wszystko będzie w internecie rzeczy. Szaleństwo! Równe prawa ze zużytą podpaską albo tą prezerwatywą. One nie będą potrzebne, bo ludzi będzie się zamawiać przez internet z hodowli. No bo niby kto się będzie miał rozmnażać i jak? Przecież już stwierdzili, że za 20 lat 60% będzie z autyzmem. To z tych 40, co zostanie, to jak 0,5% 1%, to sobie policzcie, ile to jest. Będzie w stanie się rozmnażać w całej populacji. To maks. A jeszcze będą musieli na siebie trafić i dostać glejt, że mogą. No, Brunek, dziś to będziesz nieźle zjechany. Pokazałbym wam szaman, jak ganiają na jakichś sprintach, ale już ciemno. Także cudnie. Mamy tu na Skrzycznym. Kończy szaman nadawanie.